Oh no.
Cześć, dzień dobry, witam Was we wtorek rano. No, w środku nocy bym może nie przesadziła, bo jest po czwartej. <laughs> A ja jestem już po prysznicu, jestem już, jak widzicie, przygotowana, uczesana i biorę się za robotę. Jest beczka, kapusta jest w spiżarce. Mnie zimny prysznic postawił na równe nogi, więc nie ma to jak zacząć dzień z takim przytupem, nie? <laughs> Powiem Wam, że gdybym nie wstała dzisiaj, to bym zrobiła wielki błąd, dlatego że wiem, że mam dzisiaj kupę roboty, a tak to się, wiecie, wyrobię z wszystkim na spokojnie. Więc porobię sobie to, co zaplanowałam i jeszcze będę miała czas na czytanie książek, na jakieś takie swoje sprawy, wiecie, YouTube'owe, bo mam dla Was filmik, ale muszę go jeszcze raz zrenderować, bo <clears throat> coś mi tam nie pasuje, za dużo się tam nagadałam. Na ten moment biorę się za szatkowanie kapusty, bo mówię, tutaj mam beczkę, tam mam resztę i witam Was w tym dniu, tak, wiecie. Może nie rzeźko tak bardzo, bo też nie chcę się, chociaż nie wiem, jak jest na dworzu, ale chyba jest ok. Wygląda na to, wiecie co, że jest pełnia. I jest tak jaśniutko, że aż by się chciało teraz iść tutaj na werandę i szatkować tą kapustę i kto wie, czy tak nie zrobię. No właśnie, do zobaczenia. Cześć, dzień dobry, witam Was już po 3 dniach. Tam to, co nagrywałam wcześniej, gdzie witałam się z Wami po 4 rano chyba bodajże, to był poniedziałek. No, poniedziałek albo wtorek. Nie mogłam się zebrać, bo mieliśmy bardzo tutaj dużo pracy, bardzo dużo takich wyjazdów. Wiecie, jak człowiek ma coś innego na głowie, to nie myśli o YouTubach, nie? Ale dzisiaj przyszedł czas na przyjemności, więc witam Was jeszcze raz bardzo cieplutko w nowym vlogu. Przyszłam na dwór, bo chcę Wam pokazać, jaka u nas pogoda. Pogoda jest moja ukochana, ulubiona, więc... O, bo ponieważ pada deszcz, to ja już mam tyle energii, że jak słońce było, to ja byłam... Wiecie co, może dlatego mi się nie chciało nagrywać. Więc kochani, więc w taką pogodę właśnie lubię przewracać dom do góry nogami. Posprzątałam sobie już, poprałam, pogotowałam. Wtedy te policzki, jak mówiłam Wam, że wstawiliśmy, wyszły rewelacyjne, naprawdę. Tam było tylko policzki, żeśmy obrali sobie błony, posolili, popieprzyli, cebuli tylko tak grubo, bo też nie chciałam, żeby się bardzo rozgotowała, ze względu na to, że nie chciałam jajek po prostu cebuli.
Więc była grubo pokrojona. Gotowało się dosyć długo, bo chyba z 12 godzin. I policzki były tak mięciuteńkie, rozpływały się w ustach, takie kleiste, wiecie, naprawdę, policzki wołowe zaznaczam, jeżeli ktoś wszedł, a nie wie. Naprawdę rewelacja. Sławek jest w siódmym niebie, ponieważ ma te policzki jeszcze dzisiaj. Ale dzisiaj też robi sałatkę, bo dzieci przyjeżdżają na urodziny do Maksia, w sensie Kuba, Asia i Oluś. A ponieważ przyjeżdżają w piątek, a odjeżdżają chyba w niedzielę, to robimy takie jedzonko jeszcze, wiecie, jakby przyjechali do nas jutro, nie? Więc jakąś sałatkę z tą, którą mówiłam Wam ostatnio przy holu zakupowym, jakiś gulasz z indyka, i bo Asia lubi takie chude mięsa. No, a w sobotę imprezka. W sobotę też niestety mamy pogrzeb męża, siostra też nas zmarła i on musi w międzyczasie, bo mam wyjątkowo idę w sobotę też do pracy, ale to już mam dyżur z Kingą. No i później mamy tą imprezkę, wiecie. I tak nam zapowiada się tydzień do końca tygodnia, czyli jutro piątek jest. Ale filmik mam nadzieję, że puszczę Wam dzisiaj, bo to czwartek jest, więc muszę sprężyć się, że tak powiem. I na pewno będzie filmik na kanale dzisiaj, z czego się bardzo cieszę. Bardzo Wam dziękuję za ostatnie komentarze. Na część nie odpowiedziałam, ale postaram się odpowiedzieć. Wracam teraz do... Bo wiecie co, wpadł mi pomysł taki, ponieważ jeździłam i byłam i byliśmy w dwóch miastach, gdzie mogłam coś, teoretycznie mogłam coś kupić. Wtedy, co mówiłam Wam, jak ta spożywka nam troszkę wpadła, to mówiłam Wam, że chciałam kupić coś do jadalni, ale nie udało się. I słuchajcie, nie udało się ani tu, ani tu. Albo ja mam tak duże wymagania, nie mam dużych wymagań, dlatego że stanęło na... Ja zaraz Wam pokażę, na czym stanęło i co mnie bardzo zadowala. A to, co widzę w internetach, no niestety, powiem szczerze tak. Ja Wam tutaj trąbię często o minimalizmie, o oszczędzaniu. Słuchajcie, to jest, to też nie sugerujcie się tym, bo tak jak kiedyś Wam mówiłam, że dziewczyna powiedziała o oszczędzaniu i teraz Bóg, wszyscy mówią o oszczędzaniu. Naprawdę jest, ja mam taką potrzebę po prostu, nie, wiecie, to nie jest tak, że jest to modne, bo mówią dziewczyny o oszczędzaniu, tylko po prostu ja mam taką potrzebę, żeby nie wydawać pieniędzy na pierdoły, a zobaczcie zaraz, że o, InPost, więc Sławka coś tam przyjdzie, muszę na chwileczkę zatrzymać. Oczywiście przyszła Sławka przesyłka, jakżeż mogło być inaczej, tak? Co, widzicie, tutaj na książki nie żałujemy. Mówimy o oszczędzaniu, ale to są książki w dużej promocji, więc no opłaci się. Ja ostatnio kupiłam sobie te trzy, czyli Biznes Misja 2.0, czy jakoś tak.
I kupiłam tego właśnie Człowieka z lodu, Wima Hofa i Davida Hawkinsa. I Davida Hawkinsa już przeczytałam. Jestem tak zachwycona tą książką. Słuchajcie, naprawdę jak ktoś się zastanawia, to bardzo, bardzo polecam, bo test kinezjologiczny poparty badaniami i to, co się dzieje, jak robimy ten test, to zakrawa, słuchajcie, na cuda, ale dlatego też mam taki humor i wiele rzeczy mi to wyjaśnia. Polecam dziewczyny i panowie, jeżeli macie takie zapędy jakby tutaj, żeby wchodzić tak, na troszkę takie wyższe poziomy samoświadomości, to polecam. Nie wiem, co tutaj jest w tej paczce, jaka zawartość jest tej paczki, ale to są książki, skup książek, więc to są książki używane. Tą moją Davida Hawkinsa to Sławek ostatnio znalazł właśnie w takich promocyjnych, nie, używanych takich, wiecie, książkach za 30 coś złotych, a ja dałam za nią sporo, sporo więcej, więc, a zamówiłam ją tak, wiecie, pod wpływem chwili po prostu. Kilka osób słyszałam u kilku osób słyszałam na kanale i szybciutko weszłam, żeby nie zapomnieć i zamówiłam po prostu, wpisałam w Ceneo i wrzuciłam tą nazwę autora i mi wyskoczyło, ale to tak mówię, że są te książki, muszę teraz przypilnować, dlatego że Davida Hawkinsa będę chciała jeszcze kilka książek sobie. Mam siłę czy moc, będę chciała Prawda czy fałsz i coś tam jeszcze, on ma kilka takich książek, ale po prostu fantastycznie. Powiem Wam, że kiedyś siedziałam, ostatnio nie wczoraj, tak, wstałam o godzinie chyba 6 rano i dokończyłam tą książkę, bo czytałam chyba do 2 w nocy. A ponieważ miałam zegarek nastawiony na 6 rano, to obudził mnie i wstałam. Przepraszam, bo tu z księgowości mi coś przyszło. Ale tak wciąga po prostu jak mało która książka, naprawdę. Chociaż ja książki lubię czytać, ale mało która książka tak mnie wciągnęła. Chcę Wam pokazać to, co zrobiłam w jadalni, to, co wymyśliłam. I przyznajcie mi rację pewnie, dlatego że wydawanie 1200 zł na coś, co mam w domu i w zupełności to wystarcza, to dobra, nie ględź, tylko pokaż, nie? No to już idziemy, kochani, tylko zmienię sobie aparat. Już idziemy, już idziemy.
Przyszła do mnie chyba przesyłka, tak?
Tak, już ci podaję. Świeci światło, chociaż jest godzina coś koło 10. Proszę.
Dziękuję. Dziękuję, dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Jest godzina, kochani, koło 10, ale świeci się, bo jest pochmurno, więc moja ukochana pogoda. Jak widzicie, Miałam kupić, może Wam teraz powiem, o co chodzi. Miałam kupić dwie lampki na komodę, bo mi się tak bardzo podoba. Wiecie, takie dopełnienie jakby jest oświetlenia tutaj w jadalni. Tutaj, gdzie wisi teraz ta rzeźba, ten obraz, nie wiem jak to nazwać, taki ryt na drewnie. Tutaj był kiedyś kinkiet, ale ponieważ zmienialiśmy na ten żyrandol, on jest przepiękny, kocham, po prostu uwielbiam te żyrandole. A kinkiet do niego, powiem Wam, takie byle gówno był, że szkoda mi było pieniędzy. Bo coś koło 300 zł i było tak jakby tylko to jedno, wiecie, to jedno takie maleńkie ramię i ginęłoby na tej ścianie po prostu. Więc tutaj muszę coś zmienić, bo to mi też tu nie pasuje. Bo kolorystycznie, wiecie, była też kiedyś taka rzeźba Pana Jezusa, to żeśmy kupili gdzieś na jakimś, nie wiem, na jakimś tam, wiecie, od jakiegoś artysty gdzieś na jakimś targach. Ale to też nie, kolorystycznie nie pasuje, więc tutaj musimy coś zmienić. Ale wracając do rzeczy. To, co jest teraz w jadalni, bardzo, <clears throat> bardzo mi pasuje, bardzo mi odpowiada. Często pytacie o te pokrowce. Te pokrowce są w internetach na Allegro. Coś mi tutaj nie zoomuje już. I one są teraz, chciałam dokupić, mówię, nie dokupić, tylko chciałam wymienić, bo mówię, może, wiecie, wymienię na jakieś kri, czy na święta jakieś, no właśnie, korci mnie, słuchajcie, żeby tutaj było na biało, srebrno, zielono. I tutaj poproszę Was o radę, czy Wy też tutaj tak patrzycie teraz, czy widzicie, żeby tu fajnie to pasowało? Myślę, że tak, bo zdecydowaliśmy, że weźmiemy tą białą choinkę i na tej białej choince biało, na tej białej choince zielono, srebrne, no może jakiś jeszcze kolor bym wrzuciła właśnie, bo tak to będzie mdło, nie? To fajnie będzie wyglądało. Nie będzie, ja wiecie, ja bardzo nie lubię tak dużo kolorów w jednym miejscu i zresztą widzicie po moim domu, że po naszym domu, że nie lubimy zbyt dużo kolorów, tak? Raczej takie stonowane wszystko, żeby było. Ale co chciałam powiedzieć? Tam miały być dwie lampki, tak sobie wymyśliłam i te klosze miały być, słuchajcie, zielone. Wiem, klosze zawsze mogę dokupić, tylko że te zielone klosze, one by dawały bardzo ciemne, na pewno, tak mi się wydaje, bardzo ciemne światło. W związku z czym mówię, jak mam dwie lampki, słuchajcie, po 50 zł z Pepco, to gdzie ja będę szukała miodu, nie powiem gdzie, tak? Jak patrzę od kilku dni w internetach, czy gdzieś tam w tych sklepach, jak jeździmy po tych galeriach i tak dalej, to one są, ale pewnie, że są, ale po 1200, po 600, po 800 zł jedna lampka i powiem Wam, szału nie ma. Nie ma takich czy tam wzorów, czy też, no nie wiem, kształtów tych lamp, które by mi odpowiadały. A ponieważ tutaj mam na stole, tutaj będzie oczywiście bieżnik, na święta będzie piękny obrus, bo mam jeden obrus biały, taki ładny gipiurowy, a drugi mam ekri i będzie na pewno ekri w tym roku. No chyba że biały, no właśnie.
To mam tutaj taką kompozycję sama sobie zrobiłam z taką ceramiczną, srebrną doniczką, więc mówię, tamte, wiecie, te podstawki u tych lampek będą pasowały, nie? Poza tym zmieniłam oczywiście już te świeczniki, które chwilowo tutaj wszystko mi stoi, ale tutaj też będzie zmiana, ponieważ to, co przyjdzie mi teraz już myślę, że w tym tygodniu, co mówiłam Wam, że do jadalni, nie do jadalni, tylko do salonu zmieniłam, tak? To przyjdzie mi w tym tygodniu, a tamta komoda będzie stała tutaj w tym miejscu, bo ona jest drewniana, myśmy za nią dali, bo to jest dębowa komoda. Myśmy za nią dali wtedy kupę kasy, nie będę wyrzucała na żadne, wiecie, gabaryty, śmieci, ani nikomu dawała, bo po prostu nikt tego nie szanuje, ani... A zresztą, no, ona mi tutaj się przyda rewelacyjnie. Ona jest niewielka ta komoda, tamten telewizor po prostu za duży dla niej, dlatego żeśmy zmienili. Więc takie będą zmiany. I teraz właśnie ta choinka będzie stała, mam nadzieję, na tej komodzie tutaj właśnie, która będzie stała w tym roku. A kwiaty wezmę albo do sypialni do góry <clears throat> i powiecie tak, <clears throat> wzięła głupia z sypialni lampki i się cieszy i tam nie ma. No mam te wiecie, małe takie też z Pepco, te z czarnym abażurem, nie? Do sypialni mogą sobie być. A ponieważ też mają srebrne podstawki, te no wiecie, te tutaj to <laughs> Boże, ale elokwentna. Te podstawy są srebrne, więc też mi będą pasowały do jadalni, do sypialni, bo one tam były, pierwotnie były kupione właśnie do sypialni. No i taka zmiana, widzicie. Ja jak ja to mówię, małe, a cieszy i cieszmy się z małych rzeczy, naprawdę, bo zobaczcie, jak to fajnie wygląda. I teraz tak, tam gdzie kwiatek, pewnie zrobię jakiś stroik, albo tam myślałam o tym dziadku do orzechów, ale ten dziadek do orzechów, to słuchajcie, on by mi był do połowy lustra, no to on by brzydko wyglądał, nie? Tak mówicie? No, tak właśnie myślałam, że też tak mówicie, że za duży, za wysoki. Gdzie tam dziadek do orzechów na takiej komodzie? Zwłaszcza, że mówię, nie przepadam za dziadkami do orzechów, on mi się podobał, bo kolorystycznie, ale nie, za wielki i tam będzie coś mniejszego. Mam takiego pięknego Mikołaja kremowego, złoto kremowego. Aha, bo on złoto. No to tak, złoto będzie stało na kominku w salonie, więc tutaj muszę kupić coś innego, albo jakiegoś pięknego renifera, albo po prostu jakiś ładny stroik. A stroików mamy stroików od groma świątecznych i z Home and You, i z Pepco, i mamy takich różnych innych. Zresztą dobra, co ja Wam tu będę mówiła? Jak już wiecie, będzie czas, to przystroimy i myślę, że będzie to pięknie, przepięknie wyglądało. Już się cieszę, już się tak się cieszę bardzo na te święta, że nie ma głowy. I teraz tak, przechodzę na chwileczkę do salonu, bo poproszę Was o radę. Chcę zmienić firanki. Chcę zmienić firanki wreszcie. One, ja je bardzo lubię, ale no ile mogą wisieć te same firany, tak? Więc, a mam inne, tylko że nie chcę zmieniać, bo one mi się po prostu nie podobają. Zwyczajnie.
Pasowały jakiś tam czas temu, nam się podobały oczywiście, ale w tym momencie spakowałam do tej torby, wiecie, z tej, nie wiem, walizki, jak zwał, z Ikei. Na razie wrzuciłam do walizki, schowałam pod łóżko, więc niech tam sobie na razie leżą. Ale chociaż widzicie, już tyle lat te wiszą, no ile, z 5? Na pewno. To tylko piorę i zawieszam, piorę i wieszam, nie? Ale teraz chciałabym, żeby one były zupełnie nie spinane zupełnie, tylko zupełnie gładkie chciałam powiedzieć. O, żeby od góry do dołu były gładkie, ecru, takie gęstsze, tak ładnie upięte u góry. I nie wiem, czy tutaj bym nie zrobiła, dziewczyny poradźcie, czy bym nie zrobiła jakichś takich zasłonek tak na zimę, tak żeby tak, wiecie, ocieplić wnętrze, chociaż tu no nie uważam, żeby było jakoś tam nieprzytulnie, ale tak mi, bo nie miałam zasłon tutaj nigdy. Więc byłyby właśnie kremowe te firany i takie o ton ciemniejsze zasłony. Co wy myślicie? Ale czy tylko tu, tu i tu, o, czy też tam dać? O, tu, o, tu, no i tutaj gdzie telewizor, nie? Tu. I tutaj poproszę Was o radę, bo czasami to wiecie co, jest najciemniej pod latarnią, jak to mówią, tak? Bo przepraszam, karta. Człowiek się przyzwyczai do czegoś i tak jest i jest i można by było zmienić, to nie są jakieś ogromne pieniądze, a pewnie zmieniłoby to wnętrze diametralnie. Dobra, wstawiłam już galaretę. Dzisiaj, kochani, to będzie taki, wiecie, vlog chyba chodzony <laughs> na ten szybsze gotowanie, dlatego że zależy nam na czasie, ponieważ będę chciała zrobić to przed robotą jeszcze, a dzisiaj mamy bardzo dużo pacjentów. O, wstawiłam galaretę, włoszczyznę, mam golonki, bo wczoraj byłam z Kingą szybciutko byliśmy na zakupach. Zaraz Wam pokażę, co jeszcze kupiłam sobie. <clears throat> I wstawiłam szybciutko tak na 6 godzin, ale już zostało 5, więc przed pracą mam nadzieję, że tą galaretę, znaczy wyjmę to mięso, te golonki i zrobię tą galaretę, nie? Dobra, i teraz idziemy, pokażę Wam, co jeszcze mam, jaki mam nowy zakup. O, zobaczcie, udało nam się wyhaczyć z Kingą i to jest tutaj, że tak powiem, Kingi sprężyna. <clears throat> Przepraszam, bo znaczy tak, nie wiem, czy ona już puściła ten filmik, czy nie, i czy nagrała to we vlogu, ale zapraszam do Kingi na kanał, na vlogi, bo jest bardzo śmieszna historia związana z tymi butami, nie z tymi, tylko z jej, więc zapraszam i uśmiejecie się po pachy, naprawdę. Co można komu wysłać. I teraz tak, to są buty Lasockiego z CCC. Kinga zamawiała online.
Ponieważ mi się bardzo podobały u niej. Ona ma 40 chyba te buty, 40 chyba ma. <clears throat> I one są w dobrej promocji. To są takie, wiecie, botki. Ja Wam zaraz <clears throat> założę, co mi tak? <clears throat> I Wam zaraz założę, znaczy nie Wam założę, tylko sobie założę na nogę i Wam pokażę, chciałam powiedzieć. Bo to jest takie cienki, to jest skóra. To jest skóra, właśnie dlatego wzięłyśmy, dlatego że jest bardzo dobra cena. One nie są ocieplane, ale są tak solidne, słuchajcie, na te nasze zimy teraz, które są tak ciepłe, wiecie, bezśnieżne i tak naprawdę no, zawsze na plusie, to te buty mogą być. Ja mam takie buty od Ewy, znaczy ze sklepu Ewy Minge, z jej projektu. Bordowe, skórzane. One mają chyba ze 3 lata już, ale są tak, powiem Wam, że tak bardzo je lubię. I one są tak na taką bardziej srogą zimę. Do kolan, tak, czy nawet ździebko za bardzo podobny mają fason, tylko że mają mniejszy, ja Wam zaraz może pokażę, mniejszy mają spód, taki wiecie, mniej, delikatniejszy, ale bardzo, bardzo wygodne i też ze skóry. I one wtedy też były w dobrej promocji. Natomiast te kosztowały 273 zł i 99 groszy. I to jest 38 rozmiar. Powiem Wam tak, nie mam, a chciałam, bardzo chciałam mieć od zawsze buty takie botki wiosenno-jesienne do skóry takiej krótkiej, takiej ramoneski, czy też do tego płaszczyka takiego, wiecie, nawet teraz tej dyplomatki, bo takie zestawienie będzie bardzo fajnie wyglądało. Tamte mam bordo, no mówię, zaraz Wam pokażę, bo mam w garderobie, tylko pokażę Wam najpierw, jak te wyglądają na nodze. I mam dwie pary tylko takich kozaków na płaskim obcasie, a ten, wiecie, ten taki tutaj, to wyżłobienie, jak trzeba złapać słowo, to mi ucieka, cholera. To jest dobre na śliską nawierzchnię, nie? Więc mam nadzieję, że to nie będzie mi się ślizgało. I samo to, że płaskie, bardzo fajnie wyglądają, takie są na czasie, ale to nawet, wiecie, nie chodzi o czasie, na czasie czy nie na czasie. Jest skóra, bardzo dobra cena, dlatego żeśmy z Kingą sobie wzięły z 360, o, nawet tutaj jest z 369 na 273, więc stówka w kieszeni, spoczko. Mimo że jest teraz sezon, no bo wiadomo, to te buty podejrzewam, że będą dziewczyny chodziły całą zimę na okrągło, bo mówię, już się w Adidasach, kojarzycie nieraz? Większość ludzi chodzi, młodych, to chodzi na okrągło cały rok, wiosna, lato, jesień, zima, Adidasy, jakieś tenisówki i nawet wiecie co wczoraj, bo to już listopad przecież, wczoraj byliśmy, co to mi?
Automatyczna ekspozycja jest zablokowana. A. Wczoraj byliśmy gdzieś tam w mieście i widziałam tutaj, pan był grubo ubrany, <laughs> a był w klapkach. Takich, wiecie, letnich klapkach i skarpetach. Ale każdy chodzi w czym chce i co mi do tego, tak? Jak jemu wygodnie, nie ma ślisko, to niech sobie każdy chodzi w czym chce. Dobra, pokazuję Wam na nogi, bo rozgadałam się za dużo dzisiaj, Holender, i pokazuję Wam, jak to wygląda i lecimy na górę do garderoby. Pokażę Wam tam te buty. O, tutaj mi Sławek pomoże troszkę przy nagraniu tego. Zobaczcie, czy te buty nie są fajne? Tak weź, żeby te buty były widać całe, nie? Widzisz? Widać czy nie widać?
Tak, widać całe.
Zobaczcie, tu mają takie fajne, one są troszkę może tutaj na mnie za luźne, ale wiecie, czy do leginsów, czy do nawet dżinsy jak założę, nie? I do tego coś fajnego na górę, jakiś płaszczyk czy kurtkę. To naprawdę, naprawdę świetnie wyglądają i są przewygodne. Zresztą wiecie doskonale, że Lasocki to jest moja ukochana firma, ulubiona. I Ewa Minge i Lasocki to ja mogę w ciemno brać, słuchajcie, zamawiać przez internet, bo wiem, że no chyba, że są dwa prawe albo dwa lewe, nie? <laughs> To wiem, że mogę w ciemno a jeszcze Tamarys. No, to są moje trzy ulubione firmy, jeżeli chodzi o buty. Zawsze pasują, zawsze są rewelacyjnej jakości i także jak chcecie, dziewczyny, to zapraszam do zakupów albo online, albo do CCC Selekcie, bo te buty powinny jeszcze być. Bo te buty przyszły mi wczoraj. Dobra, to już polecę z Wami na górę, pokażę Wam. Albo pokażesz może, co tam robisz?
No pokażę. W związku z tym, że przyjadą do nas dzieci, dla każdego robię coś dobrego. Będzie sałatka taka z makaronu ryżowego, świeżego ogórka i piersi z indyka. Do tego oczywiście koperek, sól, pieprz, majonez kielecki. I Asia lubi, zasmakowało jej coś takiego. Robię takie ni to leczo, ni to gulasz. Też będzie na piersi z indyka. I do tego komplet papryk. Cukinia jeszcze nam została z ogródka jedna, więc pójdzie. Cebula. No i świeże zioła, też z naszego zielnika. Tymianek, pietruszka, rozmaryn. I będę do tego dodawał oczywiście paprykę wędzoną, czubrycę zieloną, bo ona tutaj daje naprawdę bardzo fajny efekt. Także wyjdzie takie leczo, ale może też to robić za gulasz.
A ja Wam pokażę coś jeszcze, muszę się przyznać. Pokaż mi tutaj narzędzie zbrodni. <laughs> Słuchajcie, mówiłam, że chciałam się grzańca. Mówiłam? Mówiłam, nie? I tu jest grzaniec, o, pokażesz, że jest grzaniec? Jest. Było go trochę więcej. Wypiłam dwa łyki wczoraj, wczoraj była środa i zasnęłam. I taki ze mnie jest, rozumiecie, pijok. Zagrzałam sobie, no muszę to wylać, tak? No chyba, że wypiję?
Nie, zimna tak nie smakuje. Słuchajcie, jest godzina po 10. Tak, dziesiąta dwie. Więc ja robię porządek z grzańcem, czyli wylewam i idę z Wami na górę do garderoby. Zapraszam serdecznie. Idziemy, kochani, idziemy. Może, nie wiem, gdzie te papiery niosę. Prasowałam dzisiaj, więc rozłożyłam sobie deskę, ale, o, widzicie, i tu one mi się fajnie mieszczą w dziurze. I ja te kozaki, no i patrz, powiedzcie, że nie są podobne. No są podobne. Why? Są podobne, ale są w środku ocieplane. Może nie tak, bo gdzieś ciężko. O, są. Jest bordo, tutaj mają miśka. Są suwaczki z jednej i z drugiej strony. O, i od środka. I one są takie fajne, cieplutkie, wiecie, ocieplane są. Więc te kozaki. I myślę, że mi się zmieszczą jeszcze te kozaki. I mam dwie pary fajnych kozaków skórzanych. I powiedzcie, kochani, czy nie na lata. O, tak wygląda nasze podwórko jesienią któregoś tam listopada. 10? No, 10. I powiedzcie, kochani, czy nie wystarczą. To są buty na lata, więc wyskakuję z nich i idę się z Wami pożegnać, ale już w inne <laughs> miejsce. Witałam się z Wami dzisiaj i żegnam się z podwórka, z <clears throat> werandy. Piszcie w komentarzach, jak wasze tam te rytuały poranne, czy wstajecie tak wcześnie rano. Ja wstaję. Wstaję, tylko wczoraj mówię o 6, bo też poszłam późno spać ze względu na tą książkę. Czy zimne prysznice żeście włączyli, czy jak widzicie, mnie humor dopisuje niesamowicie, naprawdę niesamowicie. Wczoraj żegnając się z pacjentami, którzy byli umówieni na dzisiaj, życzyłam im spokojnej nocy, ale zapraszałam z tym samym zestawem, z którym byli wczoraj, czyli z dobrym humorem. Wszyscy w przychodni mieliśmy świetny humor. No mówię, jeżeli ktoś mnie z pacjentów ogląda, to bardzo cieplutko pozdrawiam. A słuchajcie, dobry humor to jest połowa sukcesu, naprawdę. To złe myśli, to złe emocje nas dołują i powodują choroby. W większej mierze, wierzcie mi, naprawdę. Człowiek, który jest pozytywny, który jest zawsze uśmiechnięty, może nie zawsze, no nie zawsze będziemy, wiecie, chodzić z bananem na ustach, to nam pomoże w życiu bardziej, bo idąc do sklepu, idąc do urzędu z uśmiechem, witając się, życząc miłego dnia później na wyjściu, dużo więcej uzyskamy niż z posępną, smutną miną, wiecie, zaciśniętym dziobem i I takim nastawieniem negatywnym, nie? Wierzcie mi, że to pomaga w życiu. Naprawdę przysięgam, to pomaga w życiu. Jestem tego żywym przykładem. Zawsze u osoby, do której zwracam się, widzę uśmiech na twarzy i to jest taki zwrotny, wiecie, taki zwrot po prostu w moją stronę, który jest bardzo, bardzo miły. Nie liczą się tak naprawdę słowa, liczą się intencje. Wszystkiego dobrego, kochani, do następnego filmiku, do zobaczenia, pa, pa!